I nagle coś się zaczyna dziać. Czytam te akta. W którym momencie? No widzę. W momencie, jak rodzice się rozwodzą. Nikt z tym dzieckiem nie rozmawia, a on szuka ratunku. Często niestety w niewłaściwym miejscu. Dlatego też chciałabym, żeby przepis, o którym za chwilę powiem, dotarł do świadomości wszystkich i żeby on w każdym urzędzie zafunkcjonował. Sąd ma obowiązek wysłuchać dziecko w sprawach je dotyczących. Oczywiście, jeżeli stopień rozwoju dziecka na to pozwala. Sąd ma obowiązek wysłuchać dziecko. I na dodatek, drugi paragraf, ma obowiązek uwzględnić rozsądne życzenie dziecka. Przekładając to na język polski, co to znaczy? Rodzice się rozwodzą. Dzisiaj mamy prawo, nawet w drodze pewnej ugody, ustalić, jak będą wyglądały nasze kontakty z dzieckiem po rozwodzie, prawda? Czy w czasie separacji, czy konfliktu. Ustalamy. Tydzień mieszkasz z mamą, tydzień z tatą. Ale dziecko mówi: nie, ja tak nie chcę. Ja chcę mieszkać w jednym miejscu, tam mam przyjaciół, tam mam kolegów. I sąd ma obowiązek uwzględnić rozsądne życzenie dziecka. Proszę Państwa, to jest przepis w dzisiejszej rzeczywistości jeden z najważniejszych. Dlaczego? Bo on przeczy zasadzie, że dzieci i ryby głosu nie mają. Mają głos. Tylko my nie respektujemy prawa dziecka do wysłuchania. My, mówię tutaj o wymiarze sprawiedliwości. Bardzo rzadko jest ten przepis stosowany, ale dzisiaj każdy nauczyciel, każdy pedagog powinien wiedzieć. Dzieje się coś, pamiętaj dziecko, masz prawo powiedzieć, jakie jest twoje stanowisko w tej sprawie. Ten przepis po, jeszcze w jednej rzeczy może nam pomóc, że przestaniemy dziecko traktować jako kartę przetargową w czasie konfliktu. Pamiętajmy, dziecko najbardziej cierpi wtedy, kiedy w rodzinie jest konflikt.